Pokażę dziś gąski bernikle, białolice. Jeszcze chyba ich nie pokazywałem nigdy. Mamy je od dwóch lat. Ja się właśnie zastanawiam, ale za dwa lata. Siedzi sobie właśnie tutaj w takim baseniku dla nich przygotowanym. Kąpie się. Mamy cztery sztuki tych gąsek. Mam nadzieję, że dwie parki. Bo taki był zamysł, jak kupowaliśmy. Znaczy dokupowaliśmy w tym roku latem. Nie no. Dokupowaliśmy w tym roku latem trzy sztuki. No akurat gość gdzieś tam wystawił pod Lublinem, miał trzy sztuki do sprzedaży, więc zabraliśmy wszystkie. Bo mieliśmy u siebie wcześniej parkę, jeszcze na wiosnę z zeszłego roku, ale gdzieś tam zginęła gąska. Po prostu mówię, że gdzieś nam zginęła, bo autentycznie podwórko mamy ogrodzone. Psy raczej żadne nie przybiegają, natomiast w pewnym momencie zorientowaliśmy się, że nie ma gąski. Rano była, wypuszczaliśmy na wybieg, bo każdego dnia zamykamy, jednak na noc. Także się widzi, ile ich jest, natomiast pod koniec dnia już jej nie było. Myślałem może na początku, że gdzieś siadło jajka znosi, bo to był taki okres właśnie lęgowy, to był taki maj powiedzmy, że siadła, gdzieś się skryła, no ale dzień, dwa minął. Kaczorek był sam i ona już nie wyszła, więc na pewno nam zginęła. No to ten jeden się kąpie. Zaraz wam pokażę resztę, bo trzy sztuki żeśmy dokupili, jak wspomniałem. I tu są na wybiegu te trzy sztuki. One wszystkie razem się trzymają teraz, tylko ten został właśnie w kąpieli, te się oddzieliły od niego, natomiast wszystkie zawsze razem chodzą. Mają tutaj troszeczkę trawnika, nie mamy za dużo tego, powiem szczerze, podwórza, bo tak wszystko już jest pozajmowane przez wolierki, ale tu jest, jest ten trawnik, co tu jest, co go tutaj mamy, to tak szczerze powiedziawszy dla tych czterech gąsek w zupełności wystarcza. Nawet nie, nie są w stanie wyskubać tej trawy do końca, a jednak całe lato mają co ciągać. Fajne te gąski, są bezproblemowe. W zasadzie ich się nie karmi. Tak można powiedzieć. Sypie im się oczywiście. Mają taki pojemniczek na zboże. Gdzieś tam na, na podwórku stoi. Kukurydzę wiem, że lubią. No, kukurydzę to jedzą, ziarenka wybierają oczywiście. A w zasadzie to się żywią tylko trawką. No i woda oczywiście, żeby była do kąpieli.
Tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj dwie pary. Mam nadzieję, że mamy dwie pary. Tak jak mówię, my kupowaliśmy u tego gościa. To mówił, że jest kaczorek i dwie gąski. Z tą myślą braliśmy, bo my mieliśmy u siebie jednego kaczorka, który nam został. I z taką nadzieją kupowaliśmy. A co będzie, to się okaże pewno bliżej wiosny. Teraz nie jestem w stanie rozpoznać, jakiego błota narobił. A nie mam wcale zamiaru wychodzić. No te gąski, pomimo tego, że jest koniec października, to one się wcale zimna nie boją w sumie. Dziś jest piękny dzień, cieplutko, ładniutko, słonecznie. Także nie dziwię się, że ta kąpiel. Ale to są gęsi, które żyją gdzieś na dalekiej północy, więc dla nich nasze mrozy wcale nie są straszne. Gąski sobie spacerują po całym podwórku. Mają co prawda swój kurnik, ale nie są trzymane w jakiejś tam wolierze, żeby mogły sobie swobodnie chodzić. Także mają największy luz tutaj u nas, jeśli chodzi o ptactwo. Ładnie wyglądają, ładnie się prezentują. Są cichutkie. Jak widzicie, bardzo grzeczne, spokojne. Bardzo posłuszne. Jak powiemy, idziemy spać, to jedne za drugą, jak to się mówi gęsiego, wszystkie do kurniczka idą. To są przede wszystkim ciche. Mieliśmy wcześniej gęsi garbonose. To był, Jezu, to był jeden wielki kwik na podwórku. No teraz kogutki mi tylko tam wtórują. <laughs> Jeden przez drugiego. Ale gąski, jak widzicie, nie oddają żadnego głosu.